Siemaneczko, z tej strony Mat one k i witam w takim, że tak powiem, odcinku specjalnym Platynowych Wojaży, który mam nadzieję, że teraz się będzie pojawiał już coraz częściej, ponieważ będziemy dzisiaj grali serię do platyny trzy. No w tym sezonie niefortunnie zhardstakowałem się w platynie cztery. Yy, No i mam około dwadzieścia przegranych więcej niż wygranych, jeśli chodzi o rankedy solo queue. No i teraz jakoś zaczęło mi lepiej iść. Zacząłem też w sumie więcej grać jedną postacią, czyli Dianą. No i po prostu łatwiej mi się wygrywa gierki, grając tylko jedną postacią. Także no wiadomo, że odcinki będą normalnie i tak dalej. Będę się starał grać tymi różnymi postaciami na solo queue. Ale no jeżeli chodzi o serię, no to chciałbym sobie ją zagrać. No prawdopodobnie tą Dianą będziemy grali, więc będzie to gameplay z Diany, ale będzie to troszkę w innej formie, ponieważ chciałbym zrobić tak jakby takie urywki z poszczególnych meczów. Warto też dodać, że wrzucę to, wrzucę ten odcinek, nieważne czy seria będzie wygrana, czy przegrana, żebyście zobaczyli, jak wygląda granie serii w platynie. No i cóż więcej mogę powiedzieć. No tutaj widzicie, że w ostatnim sezonie wbiłem plat jeden. W presezonie nawet udało mi się wbić diament po raz pierwszy w życiu, po dziewięciu latach gry w LoLa. No ale niestety no, ciężko mi jest teraz do tego powrócić. Więc no chyba już nie będę was dłużej zanudzał tym wstępem. Tutaj jeszcze mogę pokazać moje mecz historii, jak ostatnio wyglądało. No widzicie, Diana, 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 Diana. Tutaj troszkę sobie pograłem innymi postaciami. Tutaj też chciałem dodać, że będę wam pokazywał tylko urywki z, z gier, żeby was nie zanudzać godzinnym materiałem, ale będę się starał na tych urywkach y, jakby zawrzeć wszystko, co było najważniejsze w tej gierce. No, także no chyba już na tyle, jeśli chodzi o ten wstęp, no i zapraszam do oglądania. Lecimy z pierwszą gierką. Gramy sobie Luciankiem na midzie na Galio. Chłop mi zbanował Dianę i spikował Galio, więc wiedziałem, że to będzie midlaner, więc kontrujemy Galio, grając z Lucianem. To jest Sylas bardzo agresywnie, znaczy Kayn bardzo agresywnie zabił, wow.
Shoot your way to salvation, but I still try.
Props. Huge props dla tego gracza. Bardzo fajna cheese tactic, to znaczy taka nietypowa taktyka. Dobra, my tu już sobie połkujemy Galio, Galio na połówce H P na pierwszym poziomie. Oj, tu mnie złapał Galio, niefortunnie. No ale w sumie fortunnie, bo ja wygrałem trade'a, ja z nim będę wygrywał jakiekolwiek trade'y. Tutaj ma bardzo utrudnione granie na midzie. No widzicie, jest, mam dwadzieścia creepów do przodu. Więc no skorzystałem z tego, że po prostu pikowałem po nim i go, i go skontrowałem. No.
Dobra, no mamy, mamy wygranego tradzika bardzo mocno.
Really livid.
Więc to super. On teraz jak się na mnie wbije, to ja po prostu go zegzaustuję i go zabiję. Widzę, że Kayn to za bardzo swojej dżungli nie dotyka. Oj, S S. S S i ja tam za dużo nie poradzę, ale Kayn sobie na chillku ucieknie. Więc fajnie, bo Galio zmarnował tylko ulta. Tak naprawdę nic z tym nie zrobił więcej. Ja jeszcze mu podbijam miniony pod wieżę.
I remember the devil's
I on tu musi mnie jakoś... Oj, oj, oj. Dobra, no nie spodziewałem się tutaj Kayna. Przyznam szczerze, więc ja się po prostu wycofam. Mam dwa razy więcej creepów niż Galio.
salutation.
Puszujemy i myślę, że możemy zejść na bota. Tak też zrobię. Schodzę tam. No ja tam powinienem ich zastąpić.
And hell followed with him.
Ja mam dziesiąty poziom, oni mają po siódmym na tym bocie. No a Jhin tam przestraszył, przestraszył niestety. Dobra, Ashe tu nie ma warda, więc mamy killa. Super. Totalnie wyliczone wszystko.
That's what I am.
No nieważne, ważne, że jest kill. Tracę znowu miniony na midzie, ale było warto, bo pomogłem bardzo botlane'owi. Jhin dostał killa, ja sobie też killa zgarnąłem, oni jeszcze zgarniają plakietki. Przepięknie wszystko to wygląda. Mamy już niebieskiego Kayna. Dobra, no coś tam tych killi zdobywa. O, Sylas. Oj. Dobra, może ucieknę.
No one gonna forgive me.
No serio! Na ostatnim zasięgu możliwym mnie złapał. No to bez sensu. No i właśnie to jest minus w tym Kaynie niebieskim, że on jest ultra papierowy. Nie da się nic totalnie na niego, w sensie z nim zrobić, bo on po prostu dostanie jednego skilla i zginie, a czerwony Kayn się na spokojnie bez tego wszystkiego wyleczył. Wukong zabił Sylasa, fajnie, Wukong niech zbiera kille, bo się mu przydadzą, bo jest behind. Tutaj flash od Jhina moim zdaniem bardzo dobry. Oj, oj, tutaj złapany Jhin. Dobra, tu fajnie Wukong mnie ubezpieczył. Ja nie mogę bić <laughs> Galio, bo on ma Bramble Vesta i zginę. Więc tutaj bierzemy sobie warzywko. Nie wiem, co się z tym Dariusem stało, żeby on mnie tu zaraz nie zaskoczył. A on ma bardzo low H P. Dobra, Kayn go zabił, fajnie. Pieniądze dla Kayna, super.
I remember the devil's eyes. Red as
Dobra, mamy Galio. Super, fajnie, Kayn mi oddał killa. Bardzo przydatne to było dla mnie.
Dobra, idę tam już. Tam jest Sylas i Brand. Ten Brand ma Relaya, on nas będzie denerwował mocno. Ale tu jest, tu jest Sylas złapany. Proszę bardzo. Widzicie? On będąc jeden siedem prawie sto do zera zrobił Jhina.
I ain't a good man, but I'm close enough.
Mamy kolejnego smoka. Ja mam kasę na Infinity, ale w sumie to tutaj będzie pewnie jakaś walka. Ja ginę, bo miałem Ignite'a jeszcze na sobie. Tutaj oni tego Galio raczej nie zabiją. Wątpię, że im się to uda. No Galio jest zbyt tanki moim zdaniem.
Go and deep.
Tutaj fajnie złapaliśmy Ashkę.
Different day, different dust up.
Ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, bo... Bo ja tutaj nic nie zrobię. Tak, tak, wiem, że jest ten Red Bull, wiem, wiem, tylko ja chcę jeszcze spuszować linię.
And you
Nic nie da tak naprawdę, no Zonia to nie jest jakiś def item, prawda, no. W sensie jest def itemem, oczywiście, nie zrozumcie mnie tutaj źle, ale... Ale no nie jest na tyle, prawda, może... Nie wiem jak to, jakby, ja nie wiem jakby jak to określić. Nie jest on na tyle def... O, tutaj złapiemy sobie, prawda? Fajnie, dobra, czyli już minus jeden przeciwnik do Dragona.
welcome to Bleak Hill. There are worse things on the prairie than shadows.
Sobie puścimy. Oj, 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 Galio nas tutaj wyłapał dość konkretnie. Ja uciekam, ja po prostu, ja tam nic nie zrobię. Sorry, Wukong, ale ja muszę stąd uciekać.
I ain't opposed to roughing up the
Dobra, to jest, to jest steal na W, popatrzcie się. Patrzcie, co tu się wydarzy. Dobra, nie udało się. No ale worth a try, prawda? No. Się wdaszowałem do melee range'a Dariusa bardzo inteligentnie.
Dobra, <laughs> zabiliśmy go jeszcze, ale no to totalnie nie jest worth, bo Kayn jeszcze zginie. Chyba że jakoś ucieknie. A dobra, on ma te gonienie przez ścianę, zapomniałem o tym. Więc powinien zescape'ować. Okej, ruszmy się na mida. Nie ma co siedzieć na topie. O, dzień dobry. Jest Galio, Galio mnie wyłapał, niestety zostałem złapany chamsko. Tutaj trzeba przeprosić, bo to jest typowo mój błąd. Tylko że ja tego Galio chyba nie wysoluję niestety. Dobra, teraz go mogę zabić. Okej, mamy triple killa. To może być nawet quadra. No nie ma quadry niestety, ale no zabiłem trójkę. Mamy jeszcze Branda. Mam Mortal Reminder, więc spoko. Kayn niech jak najszybciej ucieka najlepiej. O, tutaj jest wyłapany Dariusik. Aj, szkoda. Dobra, może tam zabiję Ashkę. Mamy Sylasa tutaj. Aha. Dobra, udało mi się wyflaszować fajnie. No i został Galio i Brand. Aj, tutaj jakby Jhin trafił Roota, to byśmy go mieli. No nic, będziemy po prostu puszować.
Ain't no one gonna forgive me.
Możliwe, że nawet weźmiemy z tego wszystkiego inhibitor. Galio nie powinien tego wyczyścić, ponieważ on leci w full tanka, więc nie ma za dużo tego damage'a. Morgana już wstała. Okej, bierzemy turret. Pyk, z czym do ludzi. U nich wstał kto? Brand. No to Brand. Znaczy Brand w sumie nie, nie położył się. Dobra, mamy inhibitor. Bardzo fajnie, bardzo fajnie się nam to wszystko zapowiada. Więc ja po prostu zacznę tego barona robić. Mam nadzieję, że mój team nie sfollow-upuje. Ja na ostatni item składam Bloodthirster. O, Kayn zabił Ashkę, super. Nie mamy tutaj junglera, co prawda, ale oni też tego junglera mieć nie będą, ponieważ Kayn jest tak nafidowany, że sobie tam robi na spokojnie ich. Okej, no mamy tego Epic Monstera. Ja tu jeszcze podkradnę sobie y, tutaj, y, jak to się nazywa, Scuttlera, o.
Keep moving and
Dobra, no my możemy sobie tak naprawdę teraz wejść do ich bazy, bo oni są już cięcy. Darius ma red buffa nałożonego. Wukong fajny flash. Tutaj można powiedzieć, że kluczowy flash dla tej sytuacji.
Dobra, ja go już nie mogę więcej bić, no bo zginę od y, Brambles Vesta niestety. Tu jest Darius na midzie. Ale nie, ja się Dariusa boję, Darius też już ma. No dobra, nie boimy się, no to się nie boimy w takim razie. Dobra, Darius wyłapany. On jest co prawda fest szybki, ponieważ... Dobra, zabity, nieważne. Nie jest szybki, jak nie żyje.
There's a chill on the wind.
Okej, weźmy tego Soula po prostu i sobie skończmy tą grę na spokojnie, bo ona jest darmowa tak naprawdę. O, ładna Zonia. Niestety się nie udało.
When you're damned either way.
Dobra, oni w sumie mają tylko jeden turret, więc możemy tę gierkę kończyć moim zdaniem. Dobra, on został usunięty z tej gry. Mamy Soula jeszcze. Jhin w międzyczasie zrobił Drake'a, super. Dobra, ja uciekam, bo zginę. O, patrzcie, jak to się leczy. Jeszcze z tym moim lifestealem to ja nie zginę tutaj, nie ma takiej opcji. Czy tu jest szansa na jakiegoś pentakilla? Oj, nie ma szans na pentakilla, Brand mnie wypompił. A może nie? Aj, Jhin zepsuł, kurczę. Szkoda. No cóż, udało nam się wygrać pierwszą gierkę. Tak więc no za moment, za moment widzimy się w gierce drugiej. Grałem sobie tym razem Ezrealem na bocie. Dałem tutaj naszemu pierwotnie bot, botlanerowi dałem mida, bo coś tam się pruł na czacie, więc wolałem zachować pozytywną atmosferę w serii i z racji tej, że gram też na bocie, jako to jest moja w sumie druga teraz najlepsza rola obecnie, no to postanowiłem mu tego mida oddać. Musimy zrobić wszystko, żeby ona się przestała puszować. Możemy sobie uciekać do, do góry, bo tutaj wiemy, że jest master. Dobra, musimy zrobić tak niestety. O, dość niefortunnie to wyszło, bo duży błąd popełniłem. Ale w sumie no nie ma aż takiej tragedii. Dobrze, że mamy tą Yuumi. No tutaj ja fatalnie zagrałem, musieliśmy zmarnować egzosta na to. Po prostu sobie będziemy farmić. Chciałbym się cofnąć, żebym miał na łezkę i coś jeszcze. Albo Sheena, albo Pickaxa. Oj, mój błąd. O, mamy Zaka. Chyba nie muszę flashować.
Dobra, zhealujemy tylko. Zawsze lepiej użyć heala niż użyć flasha. Lulu prawdopodobnie musiała zużyć erki. Tak bym obstawiał. Jednak nie zużyła ulta. Mordekaiser miał Lulu w ulcie i nawet jej nie zmusił do użycia erki. No co jest nie tak? Tutaj błędna kalkulacja z mojej strony oczywiście, ale no nie spodziewałem się totalnie czegoś takiego. Trochę zintowaliśmy. Jest smok kolejny, Infernal. Bardzo dla nas ważny, tylko ja muszę u- uważać, bo Twitch tutaj gdzieś może być. A nie chcę, żeby mi wyskoczył właśnie z przyczajki. Chodź. O, nie żyjemy, no ten Twitch jest, jest ogromny. Nie wiem, dlaczego złożył Tear of the Goddess. Czy on będzie leciał w Manamuna, czy co? Czy to jakiś troll, nie mam pojęcia. Dobrze, że ten Teemo tam dostaje shutdowna. <laughs> I jeszcze Zaka zabije Mordekaiser idealnie. Ale biegniemy, no może gdzieś podłapię jakieś kille, no to coś będę robił. Jestem, jestem, jestem. Dobra, mam killa na Twitchu. Gdzie on jest? Byku. Okej, no fajcik dla nas. Możemy sobie na spokojnie robić Drake'a. No bo Zac tu nie przyjdzie na sto procent. Więc mamy free smoka. Dobra, nice. Mamy Drake'a kolejnego. Zbliżamy się do Soula, a Soul będzie Ocean, idealnie. Najlepszy Soul w gierce. Dobra, mamy pierwszą plakietkę. Oj, nie trafiłem tutaj. O, Master. Nie wiem, czy trafiłem Twitcha, czy nie. Ale Master tam zginie. Kolego, mój drogi. Oj. Dobra. Zgina- zabiłem, ale zginąłem, no niestety. Ten Twitch jest tak fed, że to jest masakra. Okej, no ja już jakiś tam damage zadaję. Mam już Manamuna i Sheena. Dobra, uciekam stąd jak najszybciej. Muszę sflashować. No ten range Twitcha to jest jakiś nieśmieszny żart po prostu. Nie wiem, dlaczego chłop w ogóle poleciał w Manamuna. Ale teraz w ogóle bardzo dużo ludzi widzę budujących Manamuna na wszelakiego rodzaju postaciach. Nawet takich, które z tego totalnie nie korzystają. Nie wiem, czy to jest jakoś super broken teraz, czy co. Dobra, Lulu tutaj wyłapana.
Aj, sflaszowała mi niestety. Dobra, Lulu ukradziona, więc ona tam zabije pewnie Mordekaiser. Dobra, my męczymy Zaka. Okej, <laughs> okay, ukradliśmy killa Mordę. Bardzo fajnie. Dla nas. Dla Mordę niekoniecznie. I co? I mam kasę na Gauntlet, ale chyba jednak lecę w Trinity. Bo chyba jednak będziemy użytecznym Ezrealem w tej gierce. Dobra, jest Heraldzik nam idzie, więc my możemy pressurować tego bota.
An enemy has been slain. Double kill.
No tutaj na nas się wbili. Ja uciekam do bazy chyba. Chociaż w sumie stop the ports. Dobra, trafiłem chyba Twitcha z tej erki, nawet nie zwróciłem uwagi. Dobra, mamy inhibitor w dwudziestej minucie. Mamy fajny setup pod Barona. Szkoda, że tego Drake'a nie mamy, byśmy sobie zgarnęli Clouda za trzy minuty za darmo. A czy Soula, przepraszam, nie Clouda. I raczej Oceana. Mi już niewiele brakuje do Triforce'a. Miałbym go, jakbym sprzedał B F A. Znaczy Doran's Blade'a, nie wiem czemu. Oj, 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 oj. O, ja nie żyję niestety. Chociaż tu... O, nie, niestety, za duży damage od Twitcha już. Puścimy jakiegoś ulta na ślepo, żeby zobaczyć ich pozycję. Irelia tam zachodzi. Ja muszę tu uważać na Twitcha niestety. Ale Twitch jest chyba wzięty do ulta właśnie przez Mordekaisera. Więc tutaj... Nice, Master sobie zgarnia killa. A jednak mordę. Haha! Ale mnie się wyrzuciło. Dobra, to strollowałem konkretnie. Dobra, tak więc to jest y, koniec y, gierki drugiej. No i zarazem wbiliśmy sobie platynkę. No tutaj honorek mi się wydaje, że dla, dla Yuumi. No i co? No i mamy to, mamy to. Mamy platynę trzy, a tu jeszcze misja, bo sobie kupiłem przepustkę.
No i mamy to. Mamy platynę trzy. Coś mi się wydaje, że Riot się aż tak zdziwił, że mi nie chce pokazać yy, tego, że wbiłem plat trzy, tylko mam samo promoted. No ale cóż, no ma, dajcie znać, czy taki odcinek się wam podobał. Ja zadowolony się cieszę, ponieważ wbiliśmy platynę trójkę. Od dawien dawna w- w końcu awansowałem, więc się jaram. No i jeżeli taki materiał wam się podobał, to dajcie znać. Zostawiajcie łapeczki w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tu nowi. A ja się z wami żegnam.